Jesienią popularny program TTV, Gogglebox. Przed telewizorem, powróci z nowymi odcinkami, jednak w składzie zobaczymy istotne zmiany. Mariusz Kozak, jedna z ulubionych postaci widzów, będzie kontynuował swoją przygodę w show, ale jego długoletni partner ekranowy, Jacek Szawioła, nie pojawi się już obok niego na kanapie. Jacek Szawioła, znany fryzjer, który przez 10 lat tworzył telewizyjny duet z Kozakiem, odszedł z programu w maju, wywołując niemałe zamieszanie w mediach społecznościowych. Mężczyzna ujawnił, że poczuł się dyskryminowany na planie. W swoich postach na portalach społecznościowych opisał sytuację, w której poproszono go o zmycie makijażu, co było dla niego nie do przyjęcia. Jako 40-letni gej i osoba publiczna, walcząca o akceptację mniejszości w Polsce, Jacek Szawioła uznał takie żądanie za obraźliwe i ostatecznie zdecydował się opuścić program. Wczoraj na planie jednego z programów doświadczyłem czegoś, co mnie głęboko poruszyło. Usłyszałem pytanie, czy mój makijaż mógłby być mniej przegięty i czy mogę go zmyć, nawet kosztem opóźnienia zdjęć. Jako 40-letni gej i gwiazda telewizji, która od lat walczy o zmianę postrzegania mniejszości w Polsce, takie słowa uderzyły mnie niczym policzek. Mój makijaż to nie tylko kolory i kreski. To część mojej tożsamości, forma wyrażania siebie i sprzeciwu wobec dyskryminacji, z którą mierzyłem się przez całe życie, zaczął. To, że ktoś na planie w imieniu producenta ośmielił się kwestionować mój wygląd, jest dla mnie niedopuszczalne. To pokazuje, jak wiele jeszcze pracy mamy przed sobą, aby osiągnąć prawdziwe, europejskie standardy, nie tylko na ekranie, ale i w relacjach międzyludzkich. Powiedziałem nie. Bo najważniejsze jest, aby sprzeciwiać się niewłaściwym sytuacjom, nawet jeśli oznacza to opóźnienie zdjęć i narażenie się na komentarze. Walka o równość i akceptację trwa dalej. I choć czasem spotykamy się z przeszkodami, wierzę, że wspólnie możemy stworzyć świat, w którym każdy czuje się swobodnie i może być sobą, bez względu na makijaż, orientację seksualną czy inne cechy, dodał Jacek Szawioła w oświadczeniu w mediach społecznościowych. W odpowiedzi na zarzuty Jacka Szawioły produkcja programu stanowczo zaprzeczyła oskarżeniom o dyskryminację. W oświadczeniu zaznaczono, że pytanie o zmianę makijażu było jednym z rutynowych ustaleń przed nagraniem. Produkcja zaakceptowała decyzję Jacka o opuszczeniu programu, choć była zaskoczona jego odejściem i faktem, że dowiedziała się o tym z mediów. Stanowczo muszę zaprzeczyć wszelkim oskarżeniom, które padły w naszą stronę ze strony Jacka. Pytanie o zmianę makijażu było jednym z wielu zwyczajowych ustaleń przed nagraniem. Produkcja zaakceptowała decyzję Jacka i program został zrealizowany. TTV od zawsze głosił przesłanie różnorodności, niezależnie od płci, orientacji seksualnej czy wyznania.
Jesteśmy zaskoczeni decyzją Jacka o odejściu z programu oraz tym, że dowiedzieliśmy się o tym z mediów. Oczywiście, szanujemy jego decyzję, skomentowała w rozmowie z Plotkiem producentka programu z ramienia Welwel Production. Po odejściu Jacka produkcja dała Mariuszowi Kozakowi wolną rękę w wyborze nowej osoby do programu. W najnowszych odcinkach zobaczymy u jego boku jego mamę, panią Mariolę. Mariusz często pokazuje ją w mediach społecznościowych, a produkcja programu jest przekonana, że jej charyzma i naturalność sprawią, że świetnie wpasuje się w klimat show. Nowy sezon zadebiutuje jesienią, a widzowie będą mogli obserwować, jak Mariusz Kozak i jego mama, pani Mariola, radzą sobie w nowym duecie. Choć odejście Jacka Szawioły było dużym zaskoczeniem, produkcja i fani programu mają nadzieję, że nowy para przyniesie wiele pozytywnych emocji i niezapomnianych momentów na ekranie.